Wtorek, 2 września, 8:51 czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej na instrumentach futures na indeksy giełdowe. Futures na WIG20 znajdują się w rejonie 2411,12 punktów, 6 minut po otwarciu rynku terminowego w Warszawie. Rozpoczęcie luką wzrostową podkręca wcześniej zaobserwowany impet, który jest prowadzony lokalną linią wzrostową od 28 sierpnia, poprowadzona po dołkach, po minimach. To powoduje, że w układzie H1 EMA 200 przyspiesza, a zerwanie luką hossy, która już jest po raz drugi, zaznaczam, że wczoraj mieliśmy również lukę, zwiększa prawdopodobieństwo, że po wzroście będziemy jednak się stabilizować, co nie zmienia faktu, że może pojawić się jak najbardziej trzecia luka i byłaby to luka oczekiwana, ostateczna, tak zwana luka testowa. I wówczas wyrysowanie trzeciej luki, czyli jakby zamykamy dzisiejszy dzień, zwiększa nam prawdopodobieństwo maksimów, jakie osiągnęliśmy na FW20 27 sierpnia, czyli maksimów przed spadkiem. Zauważmy, że to podbicie kilkunastogodzinowe redukuje już nam w znaczącym stopniu wcześniejszą podaż. Mamy fazę przenikania hossy, fazę wzrostową. Szybkie średnie w modelu Guppy'ego przecinają te wolniejsze. Oczywiście mam tutaj na myśli żółte i czarne wstęgi, czyli te najszybsze i tak. EMA 200 jest blisko od przecięcia EMA 1000 w układzie H1, a wskaźnik CCI jest ponad 100 punktów. To pokazuje przesilenie popytu. Podaż przerzuciła się na wyższe poziomy, bo widać, że nie ma sensu na niższych poziomach zajmowanie krótkich pozycji i dystrybuowanie, skoro popyt jest tutaj wyraźnie silniejszy, aktywniejszy i ma swoje argumenty, na których może się opierać. Zauważmy jednak, że tutaj według Camarilla jesteśmy blisko H5 Camarilla 2417 i dopiero przebicie 2417 spowoduje tak zwany long breakout, że wybijemy się tutaj jeszcze bardziej. A jeżeli do tego nie dojdzie, to jak najbardziej jest to pivot w tym momencie propodażowy, od którego możemy zanurkować w rejon środka dzisiejszej luki, na przykład w rejon 2406 albo do wczorajszych maksimów liniowych mniej więcej 2400-401 punktów. A zerknijmy teraz na futures dla Dow Jonesa. Zobaczmy, czy tendencje te początkowe, wstępujące przed rozpoczęciem sesji na rynku kasowym w Warszawie przekładają się, czy są odwzorowaniem, kopią tego, co dzieje się na rynkach otoczenia, rynkach zagranicznych. I tak nowojorskie futures podbijają również do H5 Camarilla. Dow Jones znajduje się w rejonie 17 121 i testuje maksima tutaj liniowe z 29 i mniej więcej właśnie jest teraz na oporze. Przebicie tego oporu niekoniecznie musi oznaczać pionową ścianę w górę. Natomiast będzie już to sygnał wstępujący, że to, co wcześniej obserwowaliśmy, czyli takie kroczące price action w górę, jest jak najbardziej zasadne. Zwyżka jest prowadzona po EMA 200, na tej dynamicznej linii popyt się aktywuje, a teraz widzimy już fazę przesilenia. Przesilenia, próbę wypunktowania górki cenowej, I jak najbardziej, jeżeli popyt się przestraszy przy takich podwyższonych poziomach, to będziemy mieli fazę powrotu do czarnych wstęg, do średniej EMA 200, co nie zmienia faktu, że cały czas tendencja wzrostowa jest utrzymana. Zerknijmy teraz na S&P 500, czy tam mamy zbieżność do Dow Jonesa. Jak najbardziej zbieżność jest, ale dynamika jest większa. Więc na S&P 500 mamy już od kilku godzin nowy szczyt względem tego z 29 sierpnia. Model Guppy'ego ma silniejszy impet, większy, dynamiczniejszy, a EMA 200 unosi się także w górę, dając dynamiczną linię hossy. Walczymy teraz psychologicznie z barierą 2001-2004, jest to cała strefa, tak? W ujęciu godzinowym są to punkty, natomiast w ujęciu dziennym czy tygodniowym w wyższych interwałach będzie to strefa, wąska strefa, wokół której popyt, podaż będą się ścierały i próba wybicia jeszcze dynamiczniejszego w górę może napotykać podaż. Ale jeśli kurs powróci ponownie do 2001, do 1999 i tam popyt postawi twardo swoje argumenty, że niżej nie schodzimy, bo EMA 200 na przykład rośnie w H1, bo pojawią się fundamenty, makro, luźniejsza geopolityka, mniejsze napięcia, to wówczas możemy mierzyć zasięgami na znacznie wyższe poziomy. I tak te poziomy bardzo łatwo można oszacować, tak? Patrząc, że poprzednia falka wzrostowa miała mniej więcej zakres 1987-2003, czyli blisko 20 punktów, to spokojnie do rejonu jeszcze te 15 punktów, czyli 2020 30, 2020 30 możemy zyskiwać i to klasycznie, w ujęciu klasycznym. Według Fibonacciego ekspansja zewnętrzna sięga 2050 minimum. I na sam koniec zerknijmy na DAX-a, czyli tak naprawdę na frankfurcki indeks, a dokładnie na instrumenty futures, które zmagają się z opadającą EMA 1000, natomiast także tutaj jest zerwanie luką hossy, EMA 200 przyspiesza, a H5 9556 jest takim barometrem jak przy FW20. Ponad tą barierą popyt może przeważać, ale ponowne zejście poniżej tej bariery da przejściową jakby korektę spadkową. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.